Yo, siemano, z tej strony Mix Fix spółka i to jest pierwsza część z gry Red Ball 4, a więc zaczynamy grę. Okej, mamy tu dwie piłeczki. Pytają się, co ci się stało. O, kwadrat, okej. Tworzy piłki w kwadraty. W wielkiej fabryce. O nie, muszę ratować świat, póki będę kwadratowy. Pewnie <laughs> sobie tak pomyślał. Dobra, mamy level pierwszy. Tym skaczę? Dobra. Okej. O, gwiazdeczka. A, to takie punkty. Wezmę. Nie wiem, najlepiej mieć komplecik. Okej. Okej. Czyli już wiem, jak mniej więcej to się robi. A jeśli tak będzie nadal, to... <laughs> Jeśli nadal tak będzie tak łatwo, no to ja nie wiem, no. Pewnie każdy poziom jest trudniejszy. Ale ten kwadrat to co? O, jest kwadrat! Chodź na bitwę. Okej, przypadkowo na niego skoczyłem i wybuchł. O, flaga. To jest checkpoint chyba. Mi się wydaje, że to checkpoint. Okej, ej, szybko to robię. Level trzeci. O nie, woda. Ej, to w wodzie można się utopić? Dobra. To nie wiedziałem, że piłki się topią w wodzie. Auć! Ja myślałem, że jak ja cię dotykam, ty zginiesz. Dobra. Okej, punkcik. Skoczę tu? Nie, ja nie chcę być zgnieciony przez kamień. Coś tak myślę, że taka fizyka w tej gry jest. O Boże, już myślałem, że spadnę w jakąś przepaść. Okej. Prawie bym dotknął mnie kwadracik. Okej. A więc skaczemy. Poczekaj. I hop, sia, do lasia. Okej, mamy tu jakiś wózek. Popchamy go. Fajne mają prawa fizyki. Ej, to ja tam doskoczę? Może to popcham. Może doskoczę, nie wiem. Dobra, najpierw próbuję na raz. Za pierwszym na raz. No, tak myślałem, na raz trzeba to przejść. Dobra.
Hop. Hop. Okej. No dobra, skrzyneczkę zostawimy. Niech sobie będzie. I teraz skaczemy, bo doskoczę. Nie doskoczę, dobra, muszę mieć skrzyneczkę. Czyli trzeba używać chyba wszystkich elementów, które należą do tej gry. Ej, halo, skrzyneczka, jak ja mam cię wziąć? No. Nawet wziąłem z tą deską, nie wiem po co. Ale szybko, aż ta deska mi wpadła do tej dziury. Oj. Nie wiem, po co mam reklamy, jak mam internet wyłączony, nie czaję. O, właśnie o tym mówiłem. A ja! Ale fajny dźwięk wydaje ta piłka nasza skromniutka. No nie! Okej. Za drugim... A ten kwadrat się utopi, czy... O co chodzi? Okej, utopiliśmy i dostaliśmy punkty. Skakać albo i nie, poczekaj. Poczekaj. Już? Ale fajne prawa fizyki normalnie. Okej. Halo? Halo? Dobra. Dobra, wózeczek, minecart. Minecart. To nie jest żaden minecart. Co ja już do Minecrafta podskakuję? A to jakiś byk. Miałem powiedzieć baran, ale to... Au! Ty, dobra, już się przestraszyłem, że on jest niezniszczalny. O, co się dzieje? Okej. Pyk. No nie! Jak? Ty, mam jedno życzku. Kończę odcinek? Czy... Nie no. Niemożliwe, że będę kończył odcinek jak... Albo... Nie wiem. <gasps> Wow! Ej, to można wszystkim to przygnieść. Też tak myślałam, żeby tym wózkiem podjechać, bo tu prawa fizyki są fajne. W ogóle. Zresztą chcę od ciebie punkty. Auć. Boli. To dobrze. A! Jak? Ej, ty, ja podskoczyłem. On zginął sam z siebie, lol. Dobra, mamy.
Jeszcze troszeczkę. Hop, siup, myk, cyk. Znowu woda. Ja nienawidzę wody. Jestem jak Enderman. O, z Minecrafta. I dopiero co level 8? A ja myślałem, że już 10. Dziwne. Jak ja wpadnę, no to stracę żyćku, ale chyba będę mógł odnowić się. Ajajaj! Boże, inne dźwięki. Okej. I co ja mam z tym zrobić? Zaraz. I co ja mam? Może tą skrzynkę popchać? No nie. No to jak? Co ja mam zrobić teraz? Nie popcham tego wózka. Ja nie wiem, o co chodzi. Nie no, doskoczę, da się. Ej. Muszę pokombinować chwilę z tym wózeczkiem. No prawie było! Dobra, ostatnia szansa albo... Okej, słuchajcie. Nareszcie udało mi się załadować tą chamską skrzynkę, która nie chciała, pudło, które nie chciało mi wejść na wózeczek, a więc mega, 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 mega dobrze, a więc jest mega okej. Dobra, wezmę punkcik. I co? Nie no, na wiatrak, nie no, na milion procent na wiatrak. Okej? Dobra, już myślałem, że zginę, bo wypadłem za mapkę. No ale to. Okej. Bieremy to. Okej. Pyk. Okej. I co ja mam tu robić? Mam kołek. I co? Może na ten kołek i... O, ciężko utrzymać na nim równowagę. A, już widzę, że tym kołkiem trzeba podnieść. Okej, słuchajcie. No mój... Bo mam pieseła i on mi piszczał. No i... Wiecie. Nie! Do góry! Szybciej! Jej! Ale muszę, no... Chcę mieć wszystkie punkciki! Okej, słuchajcie, nie chciałem, no, wam już tam robić, żebyście...
To już by było na tyle. Odcinek miał już 8 poziomów, to nawet dużo. No i w kolejnym odcinku wiecie, co będzie. Będzie, no wiecie, o co chodzi, no. Dziewiąty, 10., 11., 12., 13., 14 i 15. level. A jak zginę, to zależy, ile odcinek będzie trwało. A więc żegnam was i cześć.